Siemano, dzisiaj sprawdzimy, czym szybciej dojadę do bunkru Los Paletos w G T A Online. Samochodem czy samolotem? A więc zacznijmy. Uff, w końcu! A zajęło mi to tylko cztery minuty i pięćdziesiąt cztery sekundy. Dobra, sprawdźmy teraz, jak będzie z samolotem. Łohoho, lecimy! Uwaga, spadamy! Dobra, teraz wystarczy tylko dobrze wylądować. A więc oficjalnie samolotem się leciało sześć minut i trzydzieści dwie sekundy. Co sprawia, że wojnę wyścigową z klubu nocnego do Lo- Los Paletos wygrywa samochód. Zostaw suba!